No i dobra, zapraszam do gotowania. Eee, momencik, zobaczymy może jakieś lepsze oświetlenie, żeby było. I tak źle, i tak niedobrze. Sekunda, moment, coś pomyślę. Nic nie ma, postawimy odwrotną kamerę. No i dobra, jesteśmy. Dzisiaj zalecimy tak. Brokułka. Elegancko. Troszkę musimy się oddalić, żeby to nam było wszystko ładnie widać. Kurwa, jego mać. Pach, pach, pach. Czekaj, czekaj, czekaj. Cyk. Może jeszcze. Kurwa. No i dobra, już powinno być lepiej. Czyli tak, brokułek. Lecimy sobie miseczka. Widać. Indyczek. Mielone mięsko z indyka, ponad pół kilo. I to sobie fajnie o, wrzucamy indyczka. Nie wiem, czemu lampa nam zgasła. No i nic, niestety oświetlenie nie będzie należało do najlepszych, trudno. Jest indyczek. Lecimy fajnie brokułki do tego. Brokułeczki. I w zasadzie coś takiego. Nie chce mi się tego lecieć ręcznie. A więc sobie wezmę pach, blenderek.
Tak, do blenderka. Elegancko. Polecimy sobie indyczek mięsko. No dobre białeczko. Brokułki, żeby też było warzywa trochę dla zdrowia. Zresztą brokuła, jak wiemy, naturalny spalacz tłuszczu, także warto jeść, żeby też oprócz siły zachować jakąś nienaganną sylwetkę. To jak widać, na razie nie ma nic do zarzucenia. Zobaczymy, co to nam wyjdzie tu w blenderze. Nie bardzo chce się to zrobić, trochę to ugnieciemy. Ugnieść to troszeczkę. Jeszcze raz lecimy. Coś trochę, trochę bardziej nam wychodzi. O, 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 coś się zaczyna dziać. Tylko to by trzeba było sobie kury czymś gniatać. Tak aż nam się taka fajna masa zrobi. Tylko też ostrożnie, żeby tu nie przegrzać maszyny. Nie rozjebać niczego. No i dobra, coś takiego sobie spróbujemy z powrotem tutaj do misy. Elegancko z tego. A tak nam nie pójdzie. Kurwa, jeszcze nadgarstek mam nadwyrężony. Boli. Także sobie to elegancko weźmiemy tak. Ach. Powiem wam, że ból jest coraz... Ach. Ból jest coraz gorszy. Coś będę musiał wymyśleć, bo inaczej to czarno to widzę, ale na pewno jakoś to się wszystko zrobi tak, żeby było dobrze. A tymczasem tu sobie o tą masę taką brokułowo-indyczą. O, takie fajne nam się zrobiło, gęste. Sobie tutaj to wszystko wyskubiemy do pojemnika.
Pach. Pach. No i mamy, zaraz wszystkim pokażę. Takie coś nam tu z tego powstało i będziemy sobie lepić takie kotleciki. No i jesteśmy. Mnie akurat dobrze nie będzie widać, ale to nie ja tutaj jestem w tym odcinku najważniejszy. Tutaj mamy, o, zrobiła nam się taka masa. To są zblendowane brokuły z mielonym mięsem indyka. No i co? Dodamy sobie do tego jakieś przyprawy. Jakieś przyprawy sobie dodamy, no to polecimy tak. Sól hawajską. Kurwa, ten nadgarstek naprawdę mnie boli. Żeby to nie przeszkodziło, nie wiem, ewentualnie dzisiaj sobie jakieś okłady zrobię. Wymoczę rękę w wodzie z solą himalajską. Myślę, że to nie jest głupi pomysł. No raczej to to jest wszechstronna, na wszystko pomaga. Ech, ale teraz nie o tym. Cyk. Ja preferuję dosypać jeszcze sobie trochę mąki. Mąkę. O. No mąka, no i co? I pieprzu jeszcze się posypie i to w zasadzie moim zdaniem osobiście jak dla mnie wystarczy do tego wszystkiego. Super. Rosołek jeszcze miałem gotować, ale rosołek dzisiaj sobie odpuścimy. Jutro się nagra. Ugotuję. Zobaczymy, jak wygląda ta zupka. Bo zupka rosół, jak wiadomo, najlepsza, daje najwięcej siły. Także trzeba zupkę rosół jeść, jak chce się silnym być. A tu na razie sobie o to wszystko ładnie rozmieszamy. Zrobimy. Tak się zastanawiam w sumie, bo to mm, w wersji pierwotnej powinny być takie pulpeciki ugotowane, ale ja nie będę tego gotował. Teraz się zastanawiam, czy to usmażyć, czy upiec w piekarniku.
Ale chyba porobię takie yy, kuleczki i je upiekę. Tylko jeszcze nie wiem, czy w folii aluminiowej, czy rzucić je luzem na blachę. Zaraz zobaczymy, czy tam coś jeszcze dodamy do tego. Aj, prawda. Się zastanawiam, czy by tam coś jeszcze dodać. Parę kropel Maggi. Co by miało lepszy smak. Nie wiem jak wy, ale ja tam lubię do wszystkiego Maggi. Przyprawa uniwersalna. Bardzo dobra. Dodaje smaku, aromatu. Tak patrzę, co tu jeszcze jest. Ja myślę, że na tym poprzestaniemy. Na tym poprzestaniemy. Wymieszam jeszcze z tym Maggi, ładnie przeszło. Tak. No i dobra, myślę, że zrobimy tak. Polepimy małe kuleczki. Podsmażymy je. Tylko z zewnątrz. I później wrzucimy sobie do piekarnika. A więc tak. Tu mamy mięsko. Cyk, patelnia. I na chwilę Was tutaj zostawię. Zapauzujemy, ja wszystko poszykuję i będziemy kontynuować dosłownie za dwie minutki. Proszę, są poformowane i z tym lecimy na patelnię. Elegancko nam się podsmaża z zewnątrz i później to pójdzie do piekarniczka. Tu widzimy przygotowane już na blasze. Na blasze przygotowane formy takie, one są obsmażone, ale w środku co prawda są surowe. Yy, na pierwszy rzut oka przypominają zwykłe kotlety mielone, ale to jest mięso nie wieprzowe, tylko indyk. I do tego brokuły. I nagrzewamy sobie już piekarnik, czekam aż on nam się fajnie nagrzeje. I to wszystko wyląduje sobie tu w naszym piekarniku.
I będzie się tam piekło przez jakieś czterdzieści, może sześćdziesiąt minut. Będziemy kontrolować, będziemy obserwować, jak to się piecze. Gdy będzie gotowe, to wyjmiemy. Ja w tym czasie przygotuję do tego ryż oraz tu mamy przystawkę warzywną. Będzie to wymieszane. Oczywiście proponowałbym również ziemniaczki do tego, ale ja zjem z ryżem i przejdę do szykowania mojego specjału, czyli rosołu, który również należy jadać, tylko tym razem będzie on przerobiony na pomidorówkę. A więc y, zapraszam do dalszego gotowania. Woda nam się robi na y, przed chwilą wspomniany ryż, a tutaj y, za czym piekarnik nam się nagrzeje, to już możemy sobie do garnka, ponieważ duży garnek już nam się zwolnił, możemy sobie włożyć do zimnej wody na razie dwa, trzy podudzia z kurczaczka, żeby to mięsko sobie ładnie, fajnie tutaj puściło. Nawet damy cztery, bo widzę, że nam się zmieszczą. Tej wody i tak trochę ubędzie w trakcie yy, gotowania się. Niech ładnie nam sobie kurczaczek puszcza tutaj. Palnik się nagrzewa i z tego powstanie nam rosołek. Indyczek w piekarniczku nam się robi, a tutaj już podudzia puściły, co miały puścić z siebie. I dodamy sobie warzywka i przyprawy do rosołku. I lecimy, proszę. Ziele angielskie raz, selerek, przepraszam, por dwa, pietruszeczka, marcheweczka, selerka właśnie nie będzie. Na to wszystko zwycięski laurowy liść. I później sobie jeszcze wrzucimy kosteczkę rosołową. Doprawimy jeszcze oczywiście, o, moment. Poznajecie? Tak jest właśnie. Sól himalajska. I niech nam to sobie bulga w garnku. Tu do wnętrza sobie zaglądamy, ale jeszcze jest troszkę niedopieczone, także dajemy jeszcze się piec naszemu indyczkowi. O, rosołek sobie się gotuje. Już z warzywkami, z kosteczką rosołową, z dodatkiem Maggi. A tu już chyba, chyba to mięsko powinno być w sam raz. Będziemy je wyjmować. Myślę, że jeszcze chwilkę trzeba im dać.
Zaraz tam będziemy u siebie.
A tutaj kwintesencja rosół.
Aga łamie właśnie te zasady tej podstawowej techniki.
Czyli to, co w tej książce, ona ma
Na przykład. I ona ma w nosie i ja czasami patrzę na to i mówię, nie, nie wyjdzie jej, nie?
Na razie jeszcze taki dość bezbarwny, no ale wszystko musi pomału puścić. Może go ee,
E, miło się z tą wiesz, jakby ta kwestia jedzenia jest trochę
pokrywą tutaj przykryjemy, żeby to wszystko lepiej nam się ze sobą przegryzało. Pokrywka.
Kierują się
Myślę, że to nie głupi pomysł.
Ty się kieruj na zapachy, a ja do
Pokrywa, mały ogień. Będziemy obserwować nasz rosołek, który i tak będzie później przepyszną zupą pomidorową. No i dobra, tu mamy gotowe.
W żołądku gromadzą się gazy, a kolejne.
O. I to będzie
Wlatuje się dobrze.
podawane właśnie tu z tym ryżem i z sosikiem gravy.
Pozbyć się wzdęcia i wyleczyć zapalenie płuc.
Tradycyjny angielski sos. Bardzo dobry zresztą. Będzie wszystko razem podane.
Trokar jest ostro zakończony, ale skóra ryba jest bardzo twarda.
Nadgarstek ciągle boli. A na zakończenie dnia ryba, śledzik z chlebkiem. I będziemy zamykać dzień. No i widzicie, tak dzień wyglądał. Ja już go potem zamknąłem, po śledziku poszedłem spać, odpoczywać. Nadgarstek cały czas boli. Także zobaczymy, dzisiaj sprawdzimy, yy, jakie, jakich mam tam rywali. Adekwatnie do tego albo trzeba będzie się regenerować, albo no kurwa ćwiczyć z bólem, a po zawodach się regenerować. Zapraszam do subskrypcji i polubień kanału i pozdrawiam wszystkich.